Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu i słuchajcie, dzisiaj będzie vlog sprzątaniowy. Pielęgnację sobie zrobiłam, trochę jestem czerwona, ale to nic, ponieważ ten pokój to jest składowisko wszystkiego i doszłam do wniosku, że muszę to posprzątać. Znaczy sprzątam to już jakiś drugi miesiąc, ale jak już trochę posprzątam, to znowu coś przychodzi i znowu muszę to tutaj dać, bo to jest takie, powiedzmy, jedyne miejsce. No i w końcu muszę się za to zabrać. Zaczniemy od y, biurka i od kosmetyków, bo mam tu nawet paczkę z Zary z wyprzedaży y, sprzed dwóch miesięcy, znaczy otwartą, ale te ciuchy dalej tam są, bo chciałam Wam je pokazać, ale nie, nie wyszło, nie nagrałam nic, więc naprawdę powiem Wam, że jest grubo. Jest wózek, no ale ten wózek pewnie tutaj jeszcze zostanie, bo nie, wy, nie wyjeżdżamy nim na, na korytarz, a zaraz i tak będzie spacerówka, nie wiem, jak ona tak szybko rośnie, więc tę chwilę jeszcze się tutaj przeboleję z tym, z tym wózkiem. Tak wygląda moje biurko. Mhm. Tak wygląda szafka. Czy yy, możemy tego nie komentować? Weźmy się do roboty. Ustawiłam Was tak, żeby było w miarę yy, ok, bo naprawdę to, co się dzieje jeszcze za mną, to jest hit. Mam też dużo ciuszków małej na sprzedaż, więc w komentarzu zostawię Wam Vinted mój, bo ceny są naprawdę mega przystępne. Ja się po prostu tego chcę pozbyć, powiem Wam szczerze, a ciuchy są w fajnym stanie, a ja po prostu, yy, chodzi mi o to, żeby tego ze mną nie było, więc tam są ceny po pięć złotych. Więc zapraszam. W ogóle tak, pokażę Wam, co ja tutaj mam. To jest na baterię? Ja mam w tym... A, można mieć w tym baterię. W ogóle przyszło mi takie coś obrotowego do produktowych filmików, więc bardzo się cieszę. I będę tego używać. Ale tutaj do produktowych, znaczy w ogóle do filmików mam jeszcze takie coś, taką lampkę. Czy ja to zaświecę? O, widzicie? Spoko sprzęt. W sumie może sobie to tutaj zaświecę. Czy lepiej mnie widać? Na pewno zaczęłam, zaczął obraz skakać, więc nie. Dobra. Wyłączam to i biorę się najpierw za to biurko, tak jak Wam wspomniałam. Na biurku mam masę rzeczy, w sensie kosmetyków, bo to jest biurko w którym mam kosmetyki, a tam obok mam całą szafkę kosmetyków. Trochę mi się to nie podoba, bo mam to za daleko i po prostu tam nie chodzę. A w poprzednim vlogu Wam mówiłam, że yy, chcę wrócić do tych wyzwań miesięcznych, więc tak zrobimy. Yy, I po prostu będziemy wykorzystywać te, te kosmetyki i je tutaj przenosić. W ogóle tak, pierwsza szuflada. Trzy beauty blendery blended. Pytacie mnie, dlaczego tyle? Nie wiem, była promocja. Ulotka z Panoramy. W ogóle mam dwie, dwa tusze Panorama. Żadnego jeszcze nie użyłam. Tutaj mam maseczki do ust. W tej pierwszej szufladzie z Alchemy coś. I próbki podkładów. Estée Lauder Double Wear, Luminous Silk z Giorgio Armani i z Lancôme Teint, y, Teint Idole Ultra Wear. Może to dzisiaj sobie zaaplikuję w sumie. Jestem bardzo ich ciekawa, więc tyle mam w pierwszej szufladzie i ona jest bardzo niewykorzystana, więc tutaj coś musimy powkładać. Tyle Wam powiem. Dobra, działam. A tak to wygląda w tej y, szufladzie obok. Tutaj w ogóle są produkty, które miałam y, używać na co dzień. No i tak też się dzieje, ale jak widzicie, też tu są jakieś inne powkładane rzeczy, jakieś nowe rzeczy, więc y, musimy tu zrobić porządek. Jak widzicie, też tutaj po nagrywaniu jest trochę syfu na samym biurku, więc y, zobaczcie, co tutaj mam. Jest tego tu trochę. W ogóle muszę te gąbki w takim razie powymieniać, skoro mam trzy nowe. Bohema. Bardzo ją lubię. Ona już ma swoje lata, ona już nie jest produkowana, ale do takiego dziennego makijażu szybkiego jest super. Niezawodna Irenka. Pokażę Wam, co ja tutaj mam takiego codziennego makijażu. Nie wiem, czy ta paleta się kiedyś skończy. I tu mam zamiennik, powiedzmy, Irenki. Ta paletka z A A Wings. Widziałam też, że jeszcze jedna marka puściła zamiennik tego. Chyba y, ta marka Daso y, Daniela Sobieśniewskiego. Kurczę, nie wiem. I y, wiem, że też zamiennik puściła. Jestem ciekawa, jak on to się prezentuje. A ten jest z Magdą Pieczonką. Co tu mamy? I rachunek, to to do kosza. Tak, tutaj mamy gąbeczki. Nie wiem, z czego ta jest. Tutaj mam w ogóle te takie gąbeczki pod oczy. Tu jest pędzel do podkładu, który stracił trzonek. I tam widziałam jeszcze jakaś gąbeczka jest. Jest. Ale tak, to te może... To jest chyba Beauty, Boho Beauty. A to nie mam pojęcia, co to jest. No, spadło. Dobra, to jest... Tutaj mam jeszcze gąbkę. Patrzcie, jaka brudna w ogóle. Z Glam Shopu, ale ta idzie na out, a to jest z Eveline i te w ogóle gąbki pójdą do mycia, ale ja sobie je na razie jeszcze włożę.
Nie wiem, jak wy macie, ale ja mam czasem tak, że yy, niektóre opakowania trzymam w kartoniku. Jak widzicie, na przykład tu tą Magdę Pieczonkę albo na przykład ten puder z y, Charlotte. Nie wiem dlaczego, trzymam w kartoniku. Tutaj mam y, Idol Lancome perfumki, to musi zmienić miejsce. Ukochany mm, krem B B z Erborian. Na dowód tego miałam najpierw miniaturę, to musi iść do denka w ogóle, to tu tutaj. I co? Tu jest pusta cała szuflada, cała ta opakowanie, tylko mam tu chusteczki. A zobaczmy, co mam tutaj. Tu chyba miałam sobie w ogóle wyciągnięty właśnie na to moje wyzwanie. A A y, Yummy Skin, fajny podkład. Tu mam jeszcze podkład z Max Factora Hydrate Protect Renew z mlekiem kokosowym, probiotycznym kompleksem S P F dwadzieścia. Nie wiem, czy wy to widzicie. On jest bardzo jasny, więc ja go mieszam, ale ogólnie jest spoko i podoba mi się, że on jest w takiej miękkiej tubce z pompką. Tutaj mam coś do brwi z Maybelline. Tutaj mam nowość Lumi Liquid Blush z L'Oreala. Tutaj mam produkty mm, Bell z Peachy. Gdzieś tu jeszcze powinien być korektor, ale ja go chyba wyjęłam. O, tu jest korektor. Proszę bardzo. Tusz do rzęs, bronzer z Rimmela i y, ten Lip Perfector z Clarinsa, ale on już... A jeszcze coś tu jest. To sobie go nałożę. Dzisiaj jestem bez makijażu, bo ta pogoda po prostu jest tragiczna. Sprzątać też mi się za bardzo nie chce, no ale musimy to zrobić i hitem jest to, znaczy hitem, zastanawiam się, ile moje dziecko będzie spało, bo ostatnio pierwsze drzemki ma dość długie, jak na nią, bo śpi godzinę półtorej, ale to dlatego, że wstaje też wcześnie, bo wstaje około szóstej trzydzieści, a zawsze wstawała około siódmej trzydzieści, więc mam wrażenie, że sobie nadrabia tą godzinę. No ale dziś wstała o siódmej, więc nie wiem, jak to będzie. W ogóle bardzo fajna maskara. A tego Wam nie polecam za bardzo. To jest taka kredka z Show, z Pastela. I co tu jeszcze mam? Pokażę Wam to jeszcze i chyba tyle. I posprzątam tutaj i będzie efekt końcowy. Bardzo fajny róż z Mio. Tak, to były te rzeczy wyciągnięte do testowania. Rozświetlacz z Afektu. On ma już wieki, ale jest fajny. Ten tusz jest świetny. To jest Idol z Lancome. I zastanawiam się, czy sobie po prostu nie kupię pełnowymiarowego opakowania, jak ten mi się skończy, chociaż Ania, po co? Jak ty masz dwie panoramy nieużyte? Tutaj mam jakąś próbkę kremu B B ze Skina, mm, ale to chyba pójdzie sobie out. Tutaj mam korektor z Maybelline, ten Super Stay. Muszę go zużyć, bo naprawdę mało go tu zostało i dlatego on tutaj był.
Yy, Funfest z Benefitu, stara jak świat, i ta nowa pomadka z Bell. To jest w ogóle lepszy odcień moich ust. A to dydenka. Dobra, sprzątam tu i zobaczycie efekt końcowy. Mam nadzieję, że chociaż to biurko ogarnę. I słuchajcie, mamy to, widzicie? Jest posprzątane. Już Wam tu pokażę szuflady. Tutaj mamy jakieś nowości, właśnie Everybody London, pojawi się też, albo już się pojawiła na YouTubie short z testem tych kosmetyków. Tutaj mamy te próbki podkładów, tutaj mamy te blended, muszę jedną wyjąć, ale schowałam to, bo dziecko mi spało i nie chciałam po prostu szeleścić. Tutaj mamy komputer, ale tutaj o, też sobie to poukładałam w miarę. Tutaj mamy y, tusze do rzęs, pomadki i konturowanie. Tutaj mamy produkty mokre i usta, a tutaj mamy właśnie ten nowość z Drunk Elephant, też go przetestuję. Tutaj mamy tą próbkę z Lancome yy, i kartonik z Erboriana. A tutaj mamy te palety, które teraz używam, ale tak jak Wam wspomniałam, będę wracać do tych wyzwań miesięcznych, yy, żeby się tego pozbywać tyle, o ile po prostu zużywać. Jeszcze Wam tutaj pokażę, bo tak Wam nie pokazywałam. A tutaj mam w ogóle kartoniki po wszystkich kalendarzach adwentowych. Tu mam kosmetyki Bourjois z kalendarza adwentowego. A tutaj są fajne kosmetyczki, w ogóle ta Kilsa jest super, w środku jest z Temu. A tutaj mam takie kosmetyki, które też właśnie używam, albo są nowe i chcę je przetestować. Tutaj mam w ogóle paletkę Barma by Mario, mój ulubiony podkład z Clarinsa, który się kończył. I mega się zastanawiam, czy sobie go nie odkupić, ale zdrowy rozsądek mówi, że nie, bo masz tego tyle, zużyj, a serce mówi, no kup, bo naprawdę sprawdza się super. No i te nowości z It, It Girl z A A Wings, które jeszcze, jak widzicie, są nieotwarte, a już jakby są nie do kupienia. Jest nowa już kolekcja. A tutaj mam jeszcze róże z tej kolekcji Stars from the Stars z Wedla. I te pomadki dwie z Everybody London, które też chcę sobie przetestować. No i tak, tam wszystko. A jeszcze tam są kosmetyki z Sephora z kalendarza, a tutaj mam po prostu kartki.
Więc tak to się prezentuje. Jak widzicie, już biurko w tym pokoju mamy ogarnięte. Tutaj jeszcze muszę za sobą troszeczkę posprzątać, ale wygląda to naprawdę dobrze. Ja się tutaj ogarniam. Dziś w ogóle moje urodziny, więc umyłam głowę, ogarniam się, maluję i fajnie spędzimy dzień. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Mam zamiar nagrać test kosmetyków, makijażu, które tutaj mam, których jeszcze nie używałam, więc koniecznie śledźcie. Pa, pa!